Witaj serdecznie, nazywam się Sławomira Glosser. Od dwudziestu jeden lat no, pracuję w służbie transformacji, tak bym to określiła, jako profesjonalny coach i we własnej praktyce. Prowadzę ludzi na wyższe poziomy bytu, pomagam transformować ich życie, pomagam w najkrótszym czasie przemienić ich życie, sytuację, uczucia na pozytywne, tak zwany reset i rozpocząć nowe życie, restart. Tak bym to nazwała. Przedstawię Ci teraz trzy powody porażki w Twoich transformacjach. Bywa tak, że chcesz przemienić swoje życie, chcesz zmienić swoje uczucia, żyć inaczej i nie udaje Ci się. Chcesz uzyskać sukces, ale jakoś, jakoś się to nie udaje. A więc pierwszy powód, masz za mało energii. Drugi, źle sformułowane lub nieskuteczne afirmacje. Może mózg znajduje się w niewłaściwym trybie pracy, o czym w ogóle nie wiesz. Wewnętrzny chaos, blokujące przekonania, które sabotują w tle po prostu głęboko gdzieś twoje cele, jakie wyrażasz. Pierwszy powód porażek, zajmijmy się tym, za mało energii. Co to takiego jest energia tak naprawdę? Może się tego właśnie pytasz siebie, co to znaczy energia. Poziom energii to bioenergetyczna, elektryczna energia. Tutaj pokazuję Ci pomiary woltów. Takim woltomierzem doktor William Triller, Tyrrell jeszcze w siedemdziesiątych latach dokonywał takich poziomów. Takim sprzętem w tej chwili są również nowocześniejsze sprzęty, które mierzą naprawdę wspaniale pracę mózgu, poziom energii poszczególnych układów w ogóle nawet w naszym ciele. A więc co to jest? No mierzymy napięcie w woltach, a więc elektryczność naszego ciała mierzoną w normalnym stanie świadomości. Zdrowi ludzie. Zdrowi ludzie posiadają mniej niż jeden wolt, między trzydzieści a sto miliwoltów są te wartości. No i zwróć na to uwagę, że jeden wolt to mniej niż taka bateria jeden i pół wolta, przy czym taki jeden miliwolt to jedna tysięczna wolta. A żebyśmy to tak obrazowo sobie zobaczyli. Osoby w depresji, na przykład również z chorobami chronicznymi, takie jak na przykład stwardnienie rozsiane, wykazywały wartości w pomiarach pięć do dziewięciu miliwolta, a więc bardzo słaby poziom elektryczności w ciele. Wyjątkowi atleci osiągają wartości dwóch woltów na komórkę. Uzdrowiciele mają takie średnie wartości normalne to pięćdziesiąt do stu pięćdziesięciu miliwolt, natomiast właśnie w polu wykazywały te pomiary dwadzieścia pięć do dwudziestu, dwustu pięćdziesięciu woltów, a więc wielokrotnie wyższy poziom energii niż przeciętny. I właśnie taki poziom energii mierzę w moich kursach przed i po. Pomiary dokonuję sprzętem diagnostycznym H R V Nilas. I tu chcę Ci po prostu zaprezentować, jak to wygląda. A więc na przykład mierzyliśmy poziom energii Kaja. Kaj ma pięćdziesiąt dwa lata, to bankowiec, który przyjechał do mnie na kurs i chciał sobie poprawić właśnie poziom energii. dwa tysiące osiemset cztery wartość, wysokość, ten total power tutaj przed kursem, pomiar szóstego kwietnia tego roku. I zobacz, tutaj są oczywiście jeszcze te, te, te wartości są dokładnie rozkładalne na poziomy frekwencji, natomiast wartość ogólna dwa tysiące osiemset cztery po kursie, pięć tysięcy sześćset czterdzieści cztery, oczywiście wartość czerwona, dlatego że wysoko, poza, poza normy, a więc widzisz, że to jest możliwe, aby zwiększyć poziom energii, elektryczności w ciele. Wiek biologiczny Kaja wykazywany również tym sprzętem, a więc poziom witalności komórek, tak? Przepływ impulsów również, harmonizacja tak zwanych rytmów, tak, biorytmów. Przed kursem Kaj wykazuje wiek biologiczny czterdzieści cztery lata, po kursie dziesięć lat młodszy, <laughs> a więc rzeczywiście jest to możliwe, wyraźnie wzrasta witalność jego komórek. Aktywność elektryczna mierzalna, mierza-, mierzona w tych tak zwanych centrach nerwowych, splotach systemów nerwowych w ciele, wygląda następująco. Dodam Ci teraz jeszcze tylko na wstępie, że tak, nasze nerwy, nasze centra nerwowe to tak naprawdę no, sploty kabli, tak? Wyobraź sobie taką szafę elektryczną, na przykład telekom, telekomunikacja. Tam mamy właśnie masę tych kabli, które, które no właśnie mają za zadanie przepływanie, prze, no, przeprowadzanie informacji. Tak właśnie wyobraź sobie właśnie również nasze ciało. I, i tutaj ta poziom, ta elektryczna aktywność jest mierzalna. Przed kursem mnie interesuje w tej chwili, w tym momencie tylko mózg, na ten moment, mózg i szyszynka w szczególności, pięćdziesiąt sześć procent przed. Szyszynka, może słyszałeś, słyszałaś o takim gruczole, to taka antena satelitarna w naszym systemie, to taka struktura, która odpowiada za to, że na przykład mm, jesteśmy w stanie właśnie Komunikować się, wyprowadzać aktywnie, skutecznie na przykład nasze manifestacje, tak? Wysyłać, tak się to mówi, wysyłać w eter po prostu nasze nowe, nowe życie. To są takie techniki, ale do tego potrzebujesz oczywiście aktywny, aktywną szyszynkę. Duży poziom energii i bardzo mocny organizm. Aktywność elektryczna w całym organizmie. Również tak, przepływowe kable, tak? No. I teraz po kursie, co jest niesamowicie tutaj widoczne, jego szyszynka, mózg w ogóle pracuje już na poziomie dziewięćdziesiąt trzy procent. Struktury w mózgu pozostałe osiemdziesiąt osiem procent. I zwróć uwagę tutaj na serce. Serce przed i po. Po sto procent. I tą strukturę no, no niezwykle będziemy używać. Właśnie potrzebna jest nam do zdrowia na wszystkich poziomach. I o portalu serca, o, o tak naprawdę znaczeniu tych struktur, tych pól właśnie znajdujących się mierzalnych notabene właśnie w, w sercu i w tym polu. Mówię oczywiście też na, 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 na spotkaniach, na kursach, natomiast tutaj zwracam Ci tylko uwagę na to, patrz, spójrz sobie siedemdziesiąt osiem i sto procent przed i po. Drugi powód porażek, źle sformułowane lub nieskuteczne afirmacje, mózg w niewłaściwym trybie pracy. Czy wiesz o tym, że mózg pracuje tak jak laptop na różnych, w różnych trybach pracy, czyli tryb spoczynku, tryb aktywności, tak, tryb alarmowy może być, albo tryb y, obróbki nocnej, tak, przerabiania <laughs> danych, tak jak komputer. I tutaj właśnie y, mówimy o y, różnych falach mózgowych, a ja tutaj wspomnę tylko o dwóch, alfa i teta, frekwencje, które umożliwiają nam naprawdę stan relaksacji, ale one redukują stres, łagodzą stany lęku, wspierają głębokie rozluźnienie, jasny umysł w ogóle. Poprawiają umiejętność wyrażania się, a więc językowe I Q, synchronizują pracę obu półkul mózgowych, umożliwiają żywe wizualizacje, myślenie kreatywne, redukują odczucie bólu, a więc tutaj y, dla sportowców na przykład ma to znaczenie, podwyższają uczucie szczęścia, poprawiają wyrzut endorfiny, to jest ten hormon szczęścia. Ale co nam daje tak naprawdę praca albo właśnie mózg w stanie teta? I spójrz teraz, słowa wypowiadane mają efektywność trzydzieści do czterdziestu procent. Wizualizacje, tak? Również te techniki mind moving, znane, tak, w, w treningach, mają efektywność pięćdziesiąt procent. Manifestacje w teta mają efektywność osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. Teta to obecnie najwyższy sposób, najskuteczniejszy sposób manifestacji i kreowania Twojego nowego, no, nowego stanu, tak? Nowej rzeczywistości. I czy wiesz o tym, że możesz sam sterować stanem swojego mózgu i e, na przykład wprowadzać celowo i powtarzalnie swój mózg wtedy, kiedy chcesz w ten stan teta. Pokażę Ci tutaj pomiary tym sprzętem H R V Nilas, jaki, e, jakie dokonywałam e, no właśnie sama na sobie. I tutaj wielokrotnie, powtarzalnie dokonywałam takiego pomiaru, wprowadzałam swój mózg właśnie w stan teta i pokażę Ci, jak to wygląda. A więc tutaj na przykład pomiar pierwszy, to był czternastego września, poziom harmonizacji mojego mózgu dziewięćdziesiąt sześć procent, ale ten poziom fal teta jest osiemdziesiąt procent. A więc widzisz dokładnie tutaj na grafiku, że jedna, wyraźnie jedna fala tutaj jest aktywna, pozostałe naprawdę mało. Poziom harmonizacji mózgu dziewięćdziesiąt dziewięć procent, udział fal teta siedemdziesiąt siedem procent. I wyraźnie widzisz, że możemy wprowadzać swój mózg na żądanie w, no, w pewien, w pewien poziom. I co do tych fal, w tym momencie, kiedy do Ciebie mówię, kiedy Ty słyszysz to, co ja mówię, najprawdopodobniej Twój mózg znajduje się w stanie normalnym świadomości, poziom fal beta, tak? Fale alfa to fale, kiedy po prostu się rozluźniasz, słuchasz jakiejś wizualizacji albo sobie marzysz leciutko, po prostu mózg się rozluźnia. Fale teta, no delta i gamma to już w ogóle to są fale, które uzyskujemy tylko i wyłącznie w, w głębokiej, głębokiej relaksacji. Trzeci powód Twoich porażek w życiu to na przykład wewnętrzny chaos, blokujące przekonania, które sabotują głęboko gdzieś na poziomie w tle, tak jakby Twoje wypowiadane przez Ciebie życzenia, Twoje cele. A więc, no właśnie, sprzeczne, sprzeczne informacje w tym całym Twoim systemie, tak bym to nazwała. I na tym oczywiście też pracujemy systematycznie. Transformacja to jak montaż takiego auta. Składasz, rozkładasz po prostu auto na części i składasz ponownie, tak? I jak często rozkładałeś takie auto na części?
Sam. Hmm. <laughs> Jak długo to trwało, tak? Kiedy po prostu się nigdy w życiu jeszcze tym nie zajmowałeś, tak? To po prostu tak jak gdyby no, automechanik, mechanik samochodowy rozkłada to wszystko, wymienia jakąś tam część, która nie pasuje, składa to wszystko ponownie i to funkcjonuje, tak? Auto jedzie. I no, ja osobiście przyznam Ci szczerze, że nigdy jeszcze nie rozkładałem auta na części pierwsze, natomiast transformację tak, wielokrotnie w swoim życiu i to skutecznie przeprowadzałam głębokie transformacje. Chcę podzielić się z Tobą moimi doświadczeniami, moją wiedzą, tak abyś skorzystał z tego i skutecznie, tym razem naprawdę odniósł, odniosła sukces w Twoim życiu. I zapraszam Cię do po prostu zapoznania się z moimi, z moimi kursami, jakie oferuję. Po, po tych właśnie dwudziestu latach zestawiłam program, który służy do skutecznej transformacji. trzy, dziewięć, dziewięćdziesiąt. trzy. Trzy dni, dwie noce, kreuj nowe życie i transformacja Theta. dziewięć, Tune Up to jest taki tuning elektryczny wszystkich poziomów, wszystkich układów, wszystkich struktur Twojego ciała i dziewięćdziesiąt bardzo kompleksowy program transformacji na wszystkich poziomach. Transformacja Theta, kreuj nowe życie. Nauczysz się osiągać na życzenie, na żądanie stan Theta powtarzalnie, skutecznie oraz skutecznie rozpoznawać blokady i zmieniać przekonania skutecznie. Przekonania, które odpowiedzialne są za to, że tworzysz sobie zawsze tą samą, nie zawsze piękną przecież rzeczywistość, tak? W tym kursie, w tych trzech dniach, w trakcie tych trzech dni uzyskasz ode mnie masę narzędzi, które pomogą Ci już rozpoznać Twój prawdziwy potencjał i transformować samodzielnie Twoją rzeczywistość. A więc wspaniała, wspaniały, bardzo skuteczny, przepiękny kurs, który oferuję już teraz. Kursy Tune Up, techniki T A T, czyli energetyczno-informatyczna, informacyjna transformacja. Aktywizujemy tutaj struktury mózgu, pracę wszystkich systemów w ciele. Twoja koncentracja, wydajność mózgu, poziom energii znacznie wzrastają. Widziałaś to już, widziałeś na przykładzie moich pomiarów Kaja. Aktywizujemy postrzeganie pozazmysłowe z otwartymi oczami. Dzięki temu uzyskasz umiejętność właśnie tego, tego postrzegania pozazmysłowego bez konieczności wchodzenia w ten specjalny trans, tak? I to jest niezwykle atrakcyjna umiejętność właśnie w normalnym życiu, tak? Kiedy robisz zakupy, kiedy po prostu masz spotkanie służbowe, kiedy przygotowujesz się do pracy z klientem, tak? Do spotkania jakiegoś.
To jest no, no właśnie to, co pomaga nam w codziennym życiu wykorzystywać nasze, nasze umiejętności. Co takiego robimy? No, nie mogę Ci tego opowiedzieć, dlatego że te techniki to rosyjskie techniki pracy energetycznej, które są nieznane tutaj w Europie i na terenie na przykład Niemiec w ogóle, Polski też. I obejrzyj sobie tutaj na zdjęciach, możesz sobie wyobrazić teraz, że są to rzeczy, które po prostu no, są nieporównywalne. Nie mogę Ci powiedzieć, co to jest, mogę Ci tylko powiedzieć, co to nie jest. Nie jest to joga, nie są to techniki karate, qigong, tak? I to po prostu są bardzo, bardzo precyzyjne techniki pracy z mózgiem. Okej. I no, kurs Coral, to tak nazwałam, Coral dziewięćdziesiąt Tate, to jest tak naprawdę kształcenie, szkolenie Tate, coach. Tate to pojęcie zastrzeżone przeze mnie, to unikatowe pojęcie energetyczno-informatycznej transformacji. W przeciągu tych właśnie dziewięćdziesięciu dni uzyskasz masę, masę narzędzi, masę informacji dotyczących właśnie skutecznej transformacji, ale przeprowadzam Cię przez ten proces transformacji na wszystkich poziomach. To jest no, potężna, potężna transformacja, która po prostu przeprowadzi Cię na zupełnie nowy poziom życia. Gratuluję Ci już teraz. Tate, Tate, gratuluję Ci udziału w moim programie. Zapraszam Cię jednocześnie do transformacji, do zmienienia na wszystkich poziomach, na zupełnie nowy poziom wprowadzenia Twojego, Twojego życia. W zasadzie, reasumując, potrzebujesz do sukcesu tylko dwóch rzeczy. Czyste emocje, a więc bez żalu, bez smutku, bez tego chaosu wewnętrznego, harmonia, silną energię, tak? To jest druga, druga rzecz, którą potrzebujesz. Silna energia, siła, która pozwala Ci mocno naświetlić Twoje wewnętrzne ja. To jest ten obraz, który często nam zanika albo w ogóle jest to po prostu nieczytelne. Wyobraź sobie taki projektor, tak, który projektuje na, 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 na komórkach, tak, na wewnętrznych również strukturach nasze ja. Daje nam informację, ten obraz, kim my jesteśmy, jakie mamy talenty, jakie mamy, jakie mamy zadanie życiowe, jaki mamy potencjał. I ten obraz jest po prostu, no właśnie, no nieczytelny. Jest za słaby, przez to twoje komórki nie funkcjonują właściwie, ale również ty czujesz się taki właśnie, no zagubiony, zagubiona i nie masz tej, no właśnie, masz to życie takie troszkę takie bez, bezradne.
A więc reasumując, takie troszeczkę, taka trochę ściąga, tak, to moje imię i nazwisko. Sławomira Glosser, pomocowa taka tutaj skrót taki myślowy, Sławomira Glosser. Rzeczywiście moje imię oznacza ta, to jest imię z sanskrytu, ta, która głosi harmonię, pokój, a więc właśnie to jest ten porządek, ta harmonia w ciele. I Glosser. Tutaj pomyśl sobie o lip gloss, o tym błyszczyku. I tu właśnie to jest ta energia, to jest ten błyszcz, błyszczyk, tak, aby rozświetlać, rozbłysknąć nasze komórki, nasze życie, nasze uczucia nas. Zapraszam Cię do właśnie tego, rozświetli swoje własne życie, rozbłysnij sam i zmieni, przetransformuj, przetransformuj swoje życie. Miej przepiękny, rozświetlony dzień pełen energii i zapraszam Cię serdecznie do kolejnych spotkań.